Cześć kochani, to SantiTis. Dzisiaj witam Was w sumie bardzo późno, bo jest godzina już w sumie trzynasta w niedzielę. Nie mogłam się ocucić, a jesteśmy umówieni z rodzicami na obiad, z teściami. No i mówię, dobra, nie zdążę nic nagrać, to po prostu wypijecie ze mną kawkę, a potem otworzymy sobie kalendarze. Kawka jest zrobiona. Jestem no make-up, kochani, wiem, że nie wyglądam. E, powiem Wam, że wczoraj jakiś taki próbny makijaż robiłam. Mam tak czerwone oczy, bo nie mogłam zetrzeć i widzę, że dalej mam czerwone. Ale taki wyrąbany, taki tutaj makijaż <laughs> robiłam, a czasem sobie lubię poćwiczyć. E, mam na sobie, znaczy wchłania się jeszcze z maseczki e, z balea. W ogóle taka trzywarstwowa jest i na początku nałożyłam całość, a to trzeba porozciągać, po, pościągać, o, żeby do żelu się dostać. No i powiem Wam, że ta piżamka pasuje na mnie jak, jak ulał. Jestem mega szczęśliwa, że mam tą piżamkę szczęśliwa. Wiecie, takie małe rzeczy, a poprawiają humor. Tak chciałam Wam powiedzieć w ogóle, co u mnie słychać, bo y, mówiłam w, jak, w, w sobotnim vlogu, czyli wczoraj, że u mnie zmiany, że po co byłam w ogóle w tym Frankfurcie. Ci, co mnie oglądają tu dłużej, to wiedzą, że straciłam pracę, nie przedłużyli mi umowy. Wiecie, w pracy mieliśmy toksyczne bardzo tam zachowania szefowej i w ogóle. No w każdym razie, no otrząsnęłam się, dobra, czas najwyższy na jakieś zmiany. W ogóle ten rok stary, nie nowy, powinno być wszystko w nowym, a w starym roku już mamy taką rewolucję. No i zameldowałam się do urzędu pracy, wiadomo, no niestety z opóźnieniem, bo tutaj nie wiem, jak jest w Polsce, ale tutaj bez względu na to, czy Wam przedłużą umowę, czy nie, musicie się meldować trzy miesiące przed, przed zakończeniem umowy. No ja tego nie zrobiłam, bo powiem Wam szczerze, że ja byłam <laughs> pewna, że będę miała tą pracę, a tu się okazało, że wiecie, ludzi potrzebują do pracy, a i tak, a i tak szefowa wolała mieć jakichś tam gorszych pracowników, byleby się hajs zgadzał. Okej, dobra, bo to miała być trzecia umowa.
Zmieniłyby się warunki umowy. Dobra, obojętne, w dupie z tym, wiecie, taka praca to, to, to nie była jakaś <laughs> przyszłościowa praca. Ja tam wstawiałam zmywarki, wykładałam, no taki trochę serwis dla ludzi i nic specjalnego, ale ja zawsze byłam uczona pracy. Yy, od małego mnie rodzice uczyli, ja dwanaście lat miałam i już, już normalnie, wiecie, tak pracowałam i pomagałam bardzo rodzicom w działalności, także ja się pracy nie boję. No ale pomyślałam sobie, powiem Wam, że poszłam na to spotkanie do urzędu i mówię, no nie, no nie, nie będę dalej w tym kierunku szła, bo to do niczego mnie nie zaprowadzi. Gdybym nie miała zaplecza takiego hobbystycznego, gdybym się nie zajmowała muzyką, gdybym się w tym kierunku nie rozwijała, to naprawdę miałabym poczucie, że nic w moim życiu się nie dzieje, ale mam te hobby, mam to takie zaplecze i wracam do domu, zajmuję się tym i w tym się spełniam. Po prostu na tym spotkaniu powiedziałam sobie, bo pani się zapytała mnie, w jakiej dziedzinie chcę szukać pracy. Ja mówię, że, że wszystko będzie lepsze niż do tej pory. No i mówię, że najlepiej to bym chciała język polepszyć. No nie jest źle z moim językiem, co się okazało, ale wiecie, SantiTis tak no nie wierzyła w swoje możliwości. Zawsze miałam ten taki problem, że <laughs> no niby potrafię, ale się trochę wstydzę, wiecie, jest taka bariera językowa. Znaczy kiedyś tak miałam, teraz to już tak już mniej. Pani mówi, no to dobrze, no to jak chcemy działać, to piszemy test. Są podzielone kategorie, jest A jeden, A dwa, B jeden, B dwa, C jeden, C dwa. C to już w ogóle jest język biznesowy, B to jest taki komunikatywny i na wykształcenie, jakby się chciało wykształcenie zrobić, Ausbildung, sztu-, studia, studia. A A to jest taki, wiecie, podstawowy. I babka mówi do mnie, że napisze taki test poziomujący z urzędu, z urzędu, z urzędu, kochani, pracy. B jeden nie było finansowane, ale B dwa jest finansowane z urzędu. No i mówię, no dobra, no napiszę, no nie wiem, moja gramatyka to jest w ogóle dramat, no ale napiszę, nie? I okazało się, że ja go zdałam. Byłam w szoku. Łączność punktów sto dwadzieścia, miałam sześćdziesiąt jeden. Ja jestem w połowie języka, włą-, wliczając oczywiście ten język biznesowy. Czyli ja jestem na, y, poziomie B, y, B dwa, na pograniczu, nie, na pograniczu B jeden, B dwa, czyli zaliczyłam się, y, zaliczam się do tej grupy B dwa, mogę się uczyć B dwa. Jeżeli zdacie certyfikat z B dwa, możecie robić wykształcenia, jakiś Ausbildung czy coś. Nie wiem, co dalej zrobimy. Wiecie, wszystko będzie lepsze niż do tej pory, co robiłam. Na razie skupię się na tym kursie. I byłam we Frankfurcie po prostu zdać już ostatnie papiery, dopiąć na ostatni guzik.
I działamy. A wy jak tam? Wiem, dodam w ogóle ten film wieczorem, więc raczej kawki ze mną nie wypijecie, a herbatkę albo mm, glywajnik, to mam nadzieję, że Wam smakuje. Jak tam wasz weekend minął? Co robiliście? Byliście na jakimś jarmarku? Jestem bardzo ciekawa. No tutaj w Niemczech nie ma śniegu, pisaliście mi tam, że, no, że, że, że jednak ze śniegiem byłoby lepiej. No fakt, to byłoby w ogóle taka magia, no ale nie ma. No także zmiany, zmiany u męża też zmiany, też zmienia pracę, także naprawdę rewolucja jeszcze w starym roku. On zmienia pracę od stycznia, wiadomo, lepsze pieniążki, będzie miał fajne portfolio, że dalej będziemy działać nad kolejnymi perełkami, kochani, bo kolejna piosenka również będzie w styczniu, także ja nie zwalniam tempa. Wykorzystałam ten czas, który siedziałam trochę w domu, to znaczy powiem Wam, że ja w domu byłam bez pracy, ale i tak nie miałam tego czasu, bo co chwilę coś, to teledysk, to dograć coś, to tam, to do załatwienia coś, naprawdę. Kupiłam nową pomadę z Rival. I powiem Wam, że jeszcze mam taki kosmetyk z Rivala, eyeliner, złoty eyeliner. Dzisiaj go nie, nie nałożę na oczy, bo nie będzie widać. Powiem, że Wam, myślałam, że jest piękniejszy, że cały jest złoty, a po prostu to jest brokat w żelu i nie wiem, czy w ogóle to będzie widać. I on będzie tylko widoczny na bardzo ciemnych e, cieniach, więc... No ale dzisiaj chcę tą pomadę wypróbować i super, że żeście się odezwali o te karteczki e, świąteczne. E, jutro wyślę, może najpó- najpóźniej, najpóźniej we wtorek. Zobaczcie, cudeńko. No, ja takie pomady lubię, bo one najbardziej naturalnie wyglądają. Lecimy. Uuu, powiem Wam, że no, ale jest mokre dosyć, dosyć mokre. I ciekawe, czy to jest takie, powiem Wam, czy to się będzie rozmazywać, rozmazywać, czy to stężeje. Hmm. Muszę sobie lusterko bliżej dać. Uuu, powiem Wam, że bardzo fajnie się nakłada w ogóle ten kosmetyk. Taki odcień. No i oczywiście krzywo, zobacz. <laughs> Nie no, ja po prostu dzisiaj ręki nie mam. Oczywiście polecam jeszcze te życzenia w radiu, chętnie zapowiem jakieś życzonka, ktoś mi tam pisał. Panie Kacprze, bardzo serdecznie pozdrawiam. <laughs> Takie życzonka y, po, zapowiedział Kacper, fajnie. Y, ktoś tam jeszcze zapowiedział. Fajne, fajne, że w ogóle odzew był.
No i polecicie w radiu na tak, życzonka. Fajnie, cieszy mnie to bardzo. E, zapomniałam dodać, że te życzenia są oczywiście za darmo, to nie <laughs> jest za opłatą, także nie bójcie się, zamówcie jakieś życzenia. A no i kochani, wysyłajcie te adresy, bo faktycznie albo jutro, albo we wtorek wysyłam te kartki i nie wszyscy mi wysłali adres, także kochani, na adres mailowy proszę wysłać te, te swoje adresy. I ja nie zapisuję adresów, kochani, ja nie wykorzystam waszych danych. Po co mi to? Ale powiem wam jeszcze patent dzisiaj w makijażu. Ha! Kurwa, wypróbowałam go ostatnio. Jak macie zmarszczki, nie? Widziałam na jakimś TikToczku, um, oczywiście jaśniejszy rozjaśniacz, tak żeby się nie rzucał cień po prostu jakiś. Jak macie jakieś zmarszczki, tu ja mam na czole, bierzecie sobie rozjaśniacz jakiś jasny. Ja przypudrowałam chyba już, nie? Czoło przypudrowałam. No ale dobra, nieważne. Nakładacie rozjaśniacz w te miejsca, gdzie macie tą, tą zmarszczkę. Czyli u mnie tak punkt czoło, tak wiecie, na, na środku. <laughs> Ostatnio, bo mnie życie dziwi, dlatego <laughs> zmarszczek dostaję. I powiem Wam, że jak nałożycie to, to się zmarszczki nie rzucają w oczy. Macie dodatkowo rozświetlone czoło. Oczywiście na to trzeba puder nałożyć, żeby się tak nie rzucało, bo ja mam jasny. Światło odbija i nie rzucają się w oczy te zmarszczki. Efekt jest naprawdę fajny. Nie, nie, no kurde, taki sposób jaja normalnie. Po co jakieś botoksy, jak można coś makijażem zdziałać? Fajna, fajna sprawa. Tylko no, mówię, trzeba nałożyć dosyć tak równomiernie rozprowadzić ten rozświetlacz i powiem Wam, że faktycznie, nie wiem, czy to na wideo widać, ale ja w lusterku nie widzę tych zmarszczek. Dopiero jak zmarszczę, no to widzę. Ale tak, ja nie widzę, bo mi się światło odbija. Zajebista sprawa, taki <laughs> patent widziałam na jakimś TikToczku, także fajnie. Ach, SantiTis. No, także fajnie, że żeście się odezwali z tymi kartkami, mega mnie to cieszy, dziękuję za komentarze pod teledyskiem. Ci, co nie posłuchali piosenki, to zapraszam oczywiście. Naprawdę jestem ciekawa waszej opinii, nawet jak wam się nie podoba, napiszcie to, bo no jestem ciekawa tego odzewu waszego. I przypominam o rozdaniu, kochani. Rozdanie będzie po świętach, także osoba wygra, która subskrybuje mój kanał, ma otwartą y, subskrypcję i e, komentuje vlogi jak najwięcej. Im więcej zostawisz komentarzy, tym wygrasz, a prezenty będą fajne, kochani, bo będą między innymi kosmetyki z kalendarzy, e, będą, będzie biżuteria. E, Także kochani, kochani, naprawdę komentujcie. Zachęcam Was do tej zabawy, bo, <clears throat> bo Tu niektóre to leniuszki są, leniuszki dawać, piszemy, rozwijamy kanał, bo jeżeli ja będę rozwinięta, to i wy będziecie mieli z tego korzyści. No trzeba sobie pomagać. <laughs> A nie będę owijać w bawełnę, że tak nie jest. Każdy youtuber robi, yy, wiecie, początkujący rozdania i tak dalej. No i tu nosek, noski, noski, eskimoski. No i mój błyszczyk ten powiększający usta, yy, bo jego używam nie, że dla powiększenia ust, tylko on super nawilża i dlatego go sobie nakładam. Teraz yy, mam trochę bardziej wysuszone usta. Ale zobaczmy w sumie ten efekt. Ciekawe, czy to będzie widać na filmie. O, teraz. No teraz widać, są nabrzmiałe, kochani. Działa, <laughs> nie? Błyszczyk działa cuda, nie? Naprawdę polecam ten, <laughs> ten błyszczyk. Także efekt jest. No dobra, kochani, to kawka wypita, u Was pewnie winko, coś, nie wiem, będzie wieczorem ten film, także może dam Wam czas jeszcze na do, dosłanie tych adresów. Wyślę te kartki we wtorek. Mam nadzieję, że, że się zgodzicie ze mną i mam nadzieję, że do Was dotrą. Jeżeli jakaś kartka nie dojdzie, kochani, to, no to z góry przepraszam. No ale to też nie mam wpływu na poczty. Kochani, i jeszcze tak na koniec zapraszam Was na tą jeszcze piosenkę, posłuchajcie jej, bo każde wyświetlenie się liczy. Może kiedyś ta piosenka poleci w radiu. Szkoda by było, żeby taka praca poszła na marne, bo naprawdę napracowaliśmy się nad tą piosenką. Zresztą e, możecie zobaczyć, jak wyglądała praca nad singlem, dokładnie tym, jak jechaliśmy do Wrocławia, także zapraszam Was na te vlogi. E, znajdziecie je w opisie i w opisie maila, żeby podesłać życzenia ewentualnie do radia i adres na kartkę. Także trzymajcie się cieplutko, życzę Wam mega pozytywnego dnia, pozytywnej niedzieli i w sumie już jutro, poniedziałku. Buziaki, papa, a my otwieramy teraz kalendarze. I kolejny dzień otwierania kalendarzy. Mamy dzień ósmy, niedziela, kochani, spokojna niedziela. No to co, zaczynamy otwieranie tych perełek. Bardzo się cieszę, jak zwykle, no bo SantiTis kocha prezenty. No to co, zaczynamy. I na pierwszy rzut oka leci kalendarz z Aldika. Zobaczmy, co tam mamy. Pewnie czekoladka. Oczywiście mamy czekoladkę.
Taka o! Potem lecimy, kochani, kalendarz ode mnie. <laughs> Sama sobie sprezentowałam, a co tam, wiecie, warto o siebie też zadbać, kochani, ósemeczka. O kurde, ja nic już nie pamiętam, co ja w ogóle sobie ten y, wisiorek, wisiorek w morskim stylu jest piękny, jest plastikowy, ale zobacz, o, do paznokci mi pasuje. Ale zajebisty. Ja już nie pamiętam, a y, na jakieś wakacje, uuu, super. Światło się odbija, więc on tak nie wygląda, ale powiem Wam, że naprawdę jest ładny. Piękny, naprawdę się mega cieszę z tego wisiorka. Lecę po kolei kalendarze, bo w ogóle wczoraj to mi się pieprzyło już, który kalendarz otworzyłam, a który nie. No i mówię Wam, że SantiTis bez okularów, no nie chciałam zakładać, bo mi niewygodnie w okularach. Dobra, mamy ósemkę, już sprawdź SantiTis, no ósemki się chyba nie da pomylić. Kalendarz z Rossmanna Self Care. I co my w niej mamy? Augenpady z Isana. O, piękne! To takie jakieś ładniejsze pady, świąteczne. Super, kofeinowa, e, kofeinowe <laughs> zimowe glow. Przyda się, naprawdę przyda się. Cieszę się. To jest naprawdę najlepszy kalendarz, jaki sobie mogłam tutaj naprawdę kupić, bo są tak różne rzeczy, tak zróżnicowane. Jestem mega zadowolona z tego kalendarza i tym bardziej, że kosztował bardzo malutko, bo chyba dwadzieścia euro, coś takiego. Napiłabym się. Kalendarz dla mężczyzn numer osiem. dziewięć. Nie pomyl, SantiTis, naprawdę nie pomyl. I mamy żel do mycia się. Do mycia się, czy tak powiem Wam, że w zapachu to raczej dupki nie urywa. Ósemeczka w Ritualsie. O, jest świeczuszka kolejna. Fajnie, bo one naprawdę pięknie pachną z Ritualsa. Tak wygląda, tak się prezentuje. Uuu. No i powiem Wam, że zapach piękny. I to jest o, o zapachu dzikiej figi. Powiem Wam, że ładnie, ładnie pachnie, naprawdę. Ta pierwsza, pierwsze okienko było najlepsze <laughs> do tej pory, tak uważam, z Ritualsa, bo była świeczka, ale tamta była obłędna. Zapach był obłędny. Teraz lecimy kalendarz Erotico Fantastico z I S D E numer osiem. Na pewno to, Sandra, czy ty umiesz angielski? Tak, eight, ósemeczka. No powiem Wam, że takie nie za ciężkie, nie za lekkie. I kolejna rzecz do, wiecie, pupki.
W ładnym designie. No, to się wsadza tu, tam, tu, tam. <laughs> Także tak, taki gadżet. Taki gadżet. No, do tej pory to mnie te karty usatysfakcjonowały e, z tego kalendarza i w sumie na tę chwilę to tak, no, zobaczymy, co będzie w innych okienkach. Liczę na jakiś megaśny wibrator, bo ten, co był do tej pory, no to e, ze średniej półki. No i lecimy kalendarz od Doroty M. Ona w ogóle powinna sobie napisać tutaj Doroty M. <laughs> Numer osiem. Patrzcie, jak ułatwiła, wszystko koło siebie położyła. I zobaczmy, co tam w ósemeczce jest. No znowu podarłam, no ja pitole. No znowu kilka rzeczy, no poszalałaś, poszalałaś! Spinka do włosów, żeby sobie spiąć, <clears throat> czy do mycia się i tak dalej. I tu mamy, kochani, szampon, fioletowy szampon, dzięki, bo się przyda, fioletowy szamponik. Ja teraz kupiłam w D M-ie jakiś i na razie mi podpasował, ale ten też już miałam kiedyś, też go używałam, dobry jest naprawdę. No, żeby nie było żółtych odcieni, przyda się, bo teraz mam już mega, em, mega blond. U, tu mamy, kochani, serum z kolendrą, z kolendrą, soją, olejem kokosowym, bez zmywania, na, na co? Na włosy. Na włosy serum, super. Cieszy mnie bardzo ta próbeczka. I tu mamy serum z Pantene na włosy. Co tu, gila że strzeliła? <laughs> Nie mogę z ciebie, Dorothy M. No dobra, pośmiać się trzeba też, kochani. Mm, więc to jest kuracja dwuminutowa z Pantene na włosy. Mm, ale nie napisali, jakie włosy, łonowe czy co? I kolejna repa-, reparatura. <laughs> I kolejna rzecz do włosów też, ym, taka maseczka pielęgnująca włosy z Nivea. Dzięki Doroty M, wszystko włosowe. Ja tu widzę, że Ty sobie tematycznie to zrobiłaś. Yy, dziękuję bardzo. Cieszy, cieszą mnie rzeczy do włosów. Yy, tak, no tak, yy, zrobiła to z pomyślunkiem, jeśli chodzi właśnie, że każdego dnia coś, coś na coś jakby. Także dziękuję. <laughs> <laughs> A z tym gilem to żartowałam. Z Maxmore pierwsze okienko to w ogóle dla mnie była taka, to był ten taki balsamik, to nie podobało mi się, ale potem okienka były bardzo fajne, więc podoba mi się ten kalendarz do tej pory.
Kalendarz.
Wiadomo, nie ma takich chyba kalendarzy, w których znajdziecie wszystko, co by się Wam przydało. Tu jest w ogóle takie małe okienko. Temperówka do tych. No temperówkę to każdy chyba ma. Poleci do Was na rozdanie, bo ja mam swoją. Rzadko używam temperówkę, jakoś rzadko temperuję te moje karetki.
I kalendarz z
Douglasa, już tu widzę numer osiem. Proszę bardzo. Co my tu mamy w Douglasie? I w Douglasie mamy co? Liquid Eyeshadow. To, kochani, mamy w płynie cień do powiek. Ciekawe, powiem Wam szczerze, że nigdy nie używałam cienia takiego. Nie chcę się zoomować. W brązowym kolorze. Nie wiem, nie wiem. Nie do końca jestem przekonana takiej nowości. Dla mnie nowości. Ósemeczka, kalendarz wellness. I co my tam ogarniemy? I co my tu mamy? Perfum oil. I tu mamy olejek perfumowany, biała herbata. Boże, co to jest ginger i ingwer? Ja tego nigdy nie umiem przetłumaczyć na polski, kochani. Ginger. Wiecie, o co chodzi? Zawsze zapominam. No i fajnie, olejek zapachowy mamy. Ciekawe, jak pachnie. U, ładnie. Powiem Wam, że ładnie pachnie, ładnie, no. Fajna rzecz, przyda się. I tip na dziś, kochani, typ, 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 typ numer osiem. Ehm, jakieś fajne gry. O, no to i proszę bardzo. E, SantiTis uwielbia grać w Scrabble. E, pasjansa, jeśli chodzi o karty lub na komputerze. Czy na siłowni pasjans jest zajebisty, bo jest trudny. Mm, tak, można tam grać. Jeśli chodzi o gry komputerowe, to nic innego jak The Sims cztery. Ja uwielbiam <laughs> grać w Simsy, chociaż teraz nie mam tak ym, czasu na to. E, I na Nintendo gramy w Wormsy. Nawet z Dorothy M i Wojtkiem gra, gramy. Fajna zabawa. E, no już się trochę poduczyłam, bo ja to jednak w gry to jestem łamaga, dlatego The Sims jest dla mnie rozgrywka taka życiowa lepsza.
Lubię projektować i tak dalej. No, także dajcie znać w komentarzach, czy wy gracie w jakieś gry i co polecacie. I zdrapka na niedzielę, kochani, dzień ósmy. No to mamy co? Super trzynastka i oby się nam powiodło. Musimy znaleźć trzynastkę. Mamy czterdzieści jeden, czterdzieści dwa. O, jest trzynaście! Niedziela szczęśliwym dniem, kochani. trzydzieści pięć, dwadzieścia dwa, jedenaście i pięćdziesiąt pięć, bo tu już nic nie ma, nie? No i pięćdziesiąt pięć. No dobra, odkryjmy tą wygraną. Dwa złote. <laughs> Także zdrapka się zwraca, ale jest. Także dzisiaj zdrapeczka szczęśliwa. Mówiłam, że trzynastka to u SantiTis jest jednak szczęśliwa. I też wygląda świątecznie, bo są gwiazdki. No i powiem Wam, że już coraz mniej, e, tych okienek, okienek, ósme, no jutro dziewiąte, no zobaczymy, no w sumie już ponad połowa, siedem i siedem to jest, aha, kurwa czternaście, to nie połowa. <laughs> SantiTis i matematyka. No.